Elo, elo, trzy dwa zero.
Elo, elo, trzy dwa zero i na nas biegnie jakiś tutaj, patrz, jakiś...
Nowy... E, dobrze, ludzie, za niedługo sam sobie zrobię takiego skina nowego.
Ejo!
Dobra, ale nie zabiję go po... E, dzisiaj gramy w Minecraft.
Przepraszam, że mam taką brzydką skórę.
Ej, ale nie, nie niszcz tego, go, wiesz, nie odsadź te drzewo. Bo potem będzie latało, weź, musimy stąd...
Dlaczego?
Ty w ogóle użyliśmy seeda z jednej mapy, z tym ciapalu to było nagrane. E, ten, patrzcie, pamiętacie, to był kiedyś Ricky YouTube ten kanał, a dzisiaj witam was na kanale YouTube Games.
Games! Już zapomniałam.
O! O, mały stekozaur. Ej, wezmę te dynki.
Stekoza! O, to fajnie.
E, ludzie i...
Tobie razem mieszkamy.
O, tu, ej, patrz, tutaj.
Ej, mały dinuś!
Patrz, tamta wyspa jest nasza.
Okej, no to idziemy do niego.
Ale musimy na początek drewno pozbierać.
No to pozbieraj, ja już do niej pójdę.
Nie, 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 bo nie chcemy się zgubić, chodź. Proszę.
Ale mamy mapę!
Ale to jest właśnie poza mapę wychodzi mi.
Co?
Właśnie tamta wyspa chyba nie będzie w moich mapach.
Jak nie patrz!
Dobra, ludzie, wsadzę... Ja nie lubię tej mapy mieć w drugiej ręce. Wsadzam ją tylko dla was, żebyście widzieli. Co? A w ogóle u Tymcia będzie, na tym kanale będzie też Tymcia odcinki z tego, bo mamy teraz wspólny kanał, który będzie YouTube Games się nazywał.
Tak. Em, ten, taki, dru, taki drugi też się nazywa YouTube Games, ale, ale tam też są drzewa.
Jak nie nazywa już. E, e, stworzyliśmy dwa... A, nie widziałem.
Czekaj, pozbieramy.
Za mały dystans miałem chyba. Ja bym myślał, żeby na samej górze się osiedlić.
No, tak najlepiej będzie.
To nie... Ej, to zniszcz tutaj plażę, żeby potem na mnie niszczyć. Chciałbym tą wyspę, chciałbym, żeby ta góra była naszą górą.
No to pójdę.
E, ludzie, i z góry mówimy, są tu dinozaury, ale jeśli nie będziemy mieli zdobyć żadnych jajek ani niczego z tych dinozaurów, to pójdziemy po rozwiązanie game modowe. Po prostu będziemy, nie wiem, e, o wiem, piszcie w komentarzach, e, jakie chcecie, e, ten, kto będzie, jaka nazwa dinozaura będzie największa.
O, różowe dla...
Spróbujemy znaleźć potem. Spróbujemy potem znaleźć.
Mhm.
I tutaj zamieszkamy.
A w ogóle się nie, nie przywitałem z wami, ale, ale nie widzieliście mnie przed chwilą, dlatego.
No tym cię, ale tym, ale tym cię ty nie musisz się witać, przecież to jest twój kanał. Też, a więc po co masz się witać na swoim własnym...
Pozbieram czerwone kwiatuszki, żebyś miał.
I ludzie, ja pamiętam... Dobra, a ja tutaj zalepię tą dziurę i zacznę budować taką mini chatkę, mini dużą chatkę. Bo ta, e, bo tutaj będzie nasza, tutaj będą normalnie, chcemy otoczyć tą górę, zrobić taki wielki po...
Dobra, ja będę miał... Ja biorę białe kwiatki, bo będę miał, będę miał białe em, łóżko.
Zrobimy tutaj taki mur. Ej, w ogóle patrz, tu jaskinia na dole tutaj.
Mhm.
To wiesz, co ja bym zrobił?
Co?
Kaś gdzieś po las.
Nie bój się, ja tutaj jestem cały czas. Po prostu szukam, gdzie jest ta jaskinia, którą widzieliśmy. Czekaj, nie bój się, zaraz będę. Tutaj miała być, tutaj nie ma tej jaskini. Pamiętasz, tutaj była z daleka jaskinia jakaś widoczna.
No.
Ej, tu jest ta, ja- dobra, jest ta jaskinia. Ale patrz, i wiesz co ja myślałem?
Aha.
Żeby zrobić domek nad tą jaskinią. I patrz, jak ona wygląda nice. Patrz.
<gasps> Ludzie, i zmieniliśmy... Um, co?
Patrz, ej, wiesz co ja bym tu zrobił? E, zrobił u góry domek, tutaj bym się wkopał.
Mhm.
Zrobił e, szklaną podłogę i tą ścianę ze szkła, żeby to tak fajnie wyglądało z boku.
Ale dobra, no to ja idę, ja idę po...
Że to jest jaskinia, w której mieszkamy. Ale na początek zrobimy u góry taki domek, okej? Zwykły.
Ala domek.
No, bo, albo nie, bo tutaj nie ma dinozaurów, bo to Minecraft... Ej, to tutaj zróbmy, tutaj będą dinozaury.
Gdzie?
Tutaj.
A no, widzę dinusia.
O, no tutaj już jest pierwszy dino.
I tam jest drugi, który się wspina.
A!
Coś ty zrobił!
Nie bije. Oła, dobra, nie, nie mogę tu żyć.
Ja, no to tepnij się.
Zrobiłem mu krzywdę. Ale, ale w sumie... Może chcecie, żebyśmy wyłączyli dinozaury i zrobili zwykły survival tutaj.
No teraz tak.
Na przykład patrzcie, zamiast po prostu byśmy tutaj zamieszkali na zwykłym survival. No nie, on mnie goni, Tymek.
Czekaj, zabiję go.
Co? Jaki on szybki!
Po tym wodzie? Oj! Umrę.
Ty, on jest w wodzie, za mną idzie. Okej, on jest za mną w wodzie. Dobrze, ludzie.
Lecę do ciebie.
Dajcie nam sekundkę i zaraz do was wracamy.
No i...
Ludzie, jesteśmy już. E, po prostu wyłączyłem dinozaury.
No bo nie chcieliście.
I mieszkamy na tym, tym. Bo, e, bo pamiętam, że ostatnio było coś takiego. Niby dużo dały nam wyświetleń te dinozaury, ale była taka sprawa, że nie dało się ich rozmnażać ani nic.
No bo nie mi...
Musimy... Zrobimy Minecraft dinozaury, jak będzie lepszy mod. Jeśli chcecie, to zróbcie moda i nam podeślijcie. I, e, na okar murgias no gim, e, małpa gmail kropka com i podeślijcie.
Murgias? Po co ty podajesz swój...
E, tak, e, ale chodzi, żeby nam podesłali pod, na e-maila e, mody do Minecrafta.
Lecę, bo chcę, bo Oskar jest źle.
O kurde, nie mam żarcia.
Ja miałem jakieś, ale...
No to dasz? Bo umieram.
Ale... Nie ma właśnie teraz.
Ludzie, w tej, w tej tutaj serii chcemy zrobić największą bazę świata.
Ale masz dopiero tyle głodu.
Patrz, ile...
Tak?
Ale ma... Ale ja nie mam serduszek.
Okej.
Eee, czekajcie ludzie, robimy cięcie małe. O, ale mnie wywaliło to.
Już idę! Już jesteśmy!
Okej ludzie, ej, jesteśmy.
Dlaczego nie, dlaczego mi nie mówiłeś, że mi telefon się...
Wykopałem drewienko. E, no bo nie kapnąłem się, bo ci, bo ci pożyczałem ładowarkę. Ej, ludzie, podoba mi się w ogóle nowa ikonka na naszym tym. Nam się podoba, bo Tymcio uwielbia niebieski, ja uwielbiam czerwony i to się tak złożyło, że ta ikonka nas... Yy...
Ej, już spada mi teraz.
Co?
No telefon.
Yy... Ja... No bo... No bo to ja tu... Dobra, ja tu wybuduję podstawowy domek. Mamy jednak...
A, a nagramy po tym, o, em, o, em, jak skończymy ten drugi?
Yy, chodzi po tym, czy nagramy drugi odcinek?
No po tym odcinku.
Tak, ale to już z swojej perspektywy.
Z mojej?
No czyli, że... Wiesz, o co chodzi.
No wiem, wiem, wiem.
No bo ludzie, to jest też kanał Tymcia i już naprawdę nie subskrybujcie teraz dla mnie. Zróbcie to dla Tymoteusza.
I dla os, czy dla Likiego.
Dla Rikiego. W ogóle...
A dlaczego powiedziałeś moje imię?
Chciałem Tymcia, a Tymcio to jest odmiana Tymoteusza.
A w sumie ja się tak...
A w sumie każdy i tak po tym twoim niku wie, jak masz na imię.
Jakim niku?
Znaczy po tym twoim imieniu.
A Tymciu Paluch.
Ale w sumie... Ludzie, musimy wam powiedzieć, nie mamy tak naprawdę na imię Ricky i Tymcio Paluch, ale mamy... To są nasze ksywki, bo ludzie, to jakby nagle miało was...
Elo. Przyszłem z czterdzieści cztery piaskiem.
O, no to fajnie, a...
I... I w, a pożyczysz mi drewno na crafting?
Zrób, zrób coś, siekierkę czy coś, no bo... Dobra, zdychamy.
Dlaczego?
Mm, po...
Kto cię bije?
Zastrzelił mnie. Biegnę do ciebie.
Do kogo?
Do, do tego, do Tymcia Palucha.
Cię paluch, głowę mam.
No bo zginąłem. No szkielet do mnie strzelił, a miałem jedno serduszko.
Naprawdę. Widziałem właśnie. No, a nawet tu pisze.
Dlatego chciałem tak bardzo je...
Szkielet.
Dlatego chciałem tak bardzo jedzenia. Bo miałem problem z tym.
No i teraz, kurde.
No ale muszę lecieć po te itemy, żeby nie znikły. A miałem tam bardzo spoko itemy.
A ja się tu muszę bronić. Weź survival, znaczy, krea-, znaczy nie na kreatywnym, tylko em, pokojowym.
Bo ja też.
Nie, bo ludzie chcą oglądać, jak my z nimi walczymy, a nie tchórzymy.
Jezu! Creeper!
To jestem ja.
Aha.
Ludzie, on czasami ze mnie robi takiego, jakbym wyglądał naprawdę jak creeper. Szczególnie, że mam inną teksturę na sobie. Ej, zebrałeś...
Jedzenia potrzebuję.
Ej, zebrałeś moje itemy?
Nie.
Pająk, pająk, pająk. Ale sprawdź, czy na pewno nie zebrałeś.
Nie.
A już mam je! To, to moje dynie były.
Zabij!
Plaga zombie! Dobra, uciekamy, uciekamy. Skacz do wody!
Ale ja nie mam...
Aaaa!
Ludzie, lecz! Uff.
W wodzie jesteśmy bezpieczni.
No, ale tu jest...
Ale w sumie nie, bo to pielce!
Nie! Umrę, mam jedno serduszko!
Ludzie.
Umrę, weź moje itemy! A w sumie mamy zachowaj ekwipunek, ale...
Nie, właśnie nie mamy. Ja straciłem te itemy, kiedy zginąłem.
Nie! Dlaczego?
Szczerze? Goni nas coś?
Mam...
Nie? To szyb, szyb, praktyczna szybka lepianka.
I'm goni zombie! Umarłem. I mam moje rzeczy.
Dobra, e, jak coś? Jak masz? No to mieliśmy chyba, zachowaj dino, ja nie za... Dobra, jestem twoim wyznaczykiem na mapie. Ja tu zacznę rozkopywać coś. Mam tutaj dziurę swoją.
A jaką swoją?
O Boże, zgubiłem się w tej dziurze. O Boże, zaś się zgubiłem.
Dlaczego? Co się tu stało z mapą? Co się tu stało z mapą? Mam jakiś X-ray czy coś?
<laughs> Ty, to naprawdę X-ray! Kurde, mu się czanki zbagowały.
Ej, mam X-raya, ludziska!
No, ty masz X-raya, a ja mam przekichane. No, Tymek, proszę, help me. A, mogę go bić. Tymek.
Oskar, ja mam X-ray! Znaczy, Rich, ja mam X-raya.
Nie masz X-raya.
Jakie pa... Pa... Kurde!
O,
Kto we mnie walnął? Enderman, help! Mam jedno serduszko! Nie wiem, gdzie ty jesteś.
ty krzyczysz help, bo masz... <gasps> Jak się zesrałem!
Umarł, a mnie mały zombie goni! Mam jedno serduszko, idę za tobą.
Ej, dobra, daj się zabić. Nie, daj się zabić.
Widzę cię. Dlaczego miałem się zabić?
Ała.
Sorry.
Bijemy go! Łapami, łapami, na łapy go, na łapy go!
Na łapy go też! Na łapy!
A!
Szkielet do nas jeszcze strzela, ale damy radę!
Jesteśmy! Ja go, pa- ja go będę dźgał patykiem.
Au!
Dźgam go patykiem.
Ała!
Patyk ma do...
Jeszcze krill!
A!
Kreatyw mnie bije!
Kreatyw?
Nie! Kto został zabity przez zombie?
Dobrze, ludzie, to było na tyle w dzisiejszym odcinku. Na razie, cześć, pa!
Cześć, pa!